Podczas tego pobytu decydujemy się na jedną płatną atrakcję, czyli wsiadamy na taką łódź, czy właściwie statek. To się nazywa Semi Submarine, czyli z przezroczystym dnem i mamy popłynąć do wraku Zenobia. Wrak Zenobia jest dosyć głęboko, mniej więcej dwadzieścia do trzydziestu metrów pod poziomem morza, więc sam się zastanawiam, ile będzie widać. Godzina wycieczka tym statkiem kosztuje dwadzieścia pięć euro od osoby dorosłej i dwanaście dziecko, przy czym dzieci do lat pięciu są gratis. Więc za maluchy nic nie płacimy, tylko za Jozuego. A zaraz wam pokażę, jak to wygląda przezroczyste dno. Pan kapitan powiedział, że będzie nas informował, jak będą ciekawe rzeczy i wtedy szczególnie będzie zachęcał, żeby tam zejść. W porównaniu do naszej wycieczki na Fuerteventurze, gdzie płynęliśmy na wyspę Lobos, tutaj morze jest dużo spokojniejsze. Zresztą taki dzień też wybraliśmy, żeby morze było spokojne, więc nic nie buja. Jest fajny klimat. Kapitan był tak miły, że rozdał dzieciom po takich chrupeczkach za darmo, chociaż zasadniczo nie było tutaj przewidzianego żadnego jedzenia w cenie. Gosia, fajnie jest, co?
Tak.
To morze jest takie spokojne, nie trzęsie tak jak na Fuerteventurze. Pamiętasz, jak tam... Wow!
Wodą.
Niewiele tu jest rzeczy na dnie, ale widoki są naprawdę fajne. I coś, co mi się podoba w koncepcji tej łodzi, że o ile dzieciaki są na dole, to nie mają szans wypaść, tak?
Widać. Tak.
Na pewno nie wpadną do wody. Więc wtedy nie ma stresu i nie trzeba tak bardzo patrzeć. Również sam rejs wzdłuż wybrzeża Larnaki jest zupełnie przyjemną rzeczą. Szczególnie, że jest spokojny dzień, nie wieje, nie buja. Patrzymy sobie, jak to wygląda wybrzeże.
Miejsce, gdzie zatonęła Zenobia, nie jest daleko od Larnaki. Jest tutaj mnóstwo łodzi z nurkami. I jedną z większych atrakcji pobytu na Cyprze jest właśnie zanurkować przy Zenobii, co sam bym chętnie kiedyś zrobił, ale to trudno połączyć z rodzinnym wyjazdem. No i te koszty są oczywiście spore. I teraz chwila prawdy, czy uda się nam zobaczyć choćby kawałek Zenobii. Tu widać linę nurkową. I to na razie wszystko. Rzeczywiście tutaj widać kawałek burty dosyć wyraźnie. Tam już statek się urywa w odmętach. Załoga wrzuca tutaj trochę jakichś kawałków mięsa, chyba jakieś takie resztki z barbecue. Zobacz, to są bardziej kości.
I ryby je bardzo skwapliwie zjadają.
I ryby.
Powiedz, chcesz zobaczyć, jak tata będzie pływał? Za chwilkę?
Tam jest tata.
Pływanie tutaj, nawet z maską, było naprawdę fajnym przeżyciem. Tak jak się pływa przy powierzchni, tuż pod powierzchnią z maską, widać dużo więcej niż z tej łodzi. Jesteśmy w pobliżu lotniska. Wrażenie jest takie, jakbyśmy prawie że szorowali przy samym dnie. Tu jest naprawdę płytko. I parkujemy już w porcie. Faktycznie dwie godziny spędziliśmy na wodzie. To jeszcze ciekawa rzecz, panowie puszczają takiego podwodnego robota. Tu na laptopie widać, jak płynie i mówią, że szykują się do czyszczenia tej mariny, więc chyba patrzą, co tam jest. Może coś wyciągają. Jozue, powiedz, warto było się przepłynąć?
Tak, warto. Fajna była.
Tobie się podobała wyprawa tym statkiem?
Tak.
Powiedz, co ci się najbardziej podobało?
To, że e, było wejście pod płot.
Ja nie... A widziałeś ciekawe rybki?
No i widzieliśmy wrak zatopiony.
A widziałeś tatę, który pływał?
Tak.
Zostawiliśmy kilometr od portu, żeby nie płacić tutaj na takich bezpłatnych parkingach. I teraz taka ciekawostka z Polski. Zobaczcie, co tu stoi. Piękny Fiacik sto dwadzieścia pięć P w wersji truck. I wygląda, jakby był na chodzie.